Szanowni Państwo, Rejonowy Bank Spółdzielczy w Lututowie zaprasza wszystkich Państwa do naszej wspólnej inicjatywy dwudziestego października od godziny dziesiątej do, do godziny dwunastej trzydzieści na Stadionie Miejskim w Lututowie organizujemy próbę pobicia rekordu Polski. Próba ta ma na celu ułożenie najdłuższego łańcucha z monet jednozłotowych. Żeby ten rekord ustanowić, musimy mieć co najmniej jeden kilometr takich monet. Układamy to wokół stadionu, ale nie układamy tego łańcucha ze złotówek sami, sami dla siebie, bo to uważamy, że byłoby bez sensu. Przy okazji tego układania chcemy zaangażować lokalną społeczność w działanie, a to działanie ma się przekuć na te złotówki, które przeznaczymy na cel charytatywny, jaką, jaką jest pomoc dla trzech rodzin. To jest pani Barbara z synem Tomkiem, rodzina Małych, tutaj to jest, która sprawa, sprawuje pieczę zastępczą nad, nad dziećmi, i chory Krzysiu, dla którego też chcemy zbierać środki. Uzbierane w ten sposób środki przeznaczymy na pomoc dla tych rodzin. Oprócz tego, co Państwo nazbierają wspólnie, razem z Państwem nazbieramy, to dołożymy też odpowiednią kwotę od banku, tak żeby ta kwota realnie tym rodzinom pomogła. Chciałem też powiedzieć, że zaczynamy już od czwartku, bo w placówkach naszego banku w czwartek będziemy sprzedawać ciasto, które własnoręcznie wszyscy nasi pracownicy wykonają. Wykonają te ciasta, dostarczą nam też koła gospodyń wiejskich i osoby, które z nami współpracują. Za y, przysłowiowe tutaj skromną opłatę można nabyć ciasto, a to zasili budżet tej y, organizacji. Każda osoba, bo też, też bardzo istotne, bo mamy wiele pytań, jak to będzie wyglądało, to po pierwsze trzeba przyjechać na stadion, ale od stacji paliw, bo to wejście od ulicy Ogrodowej będzie zamknięte, tak żeby ktoś się tamtędy nie wybierał, bo musimy też zamknąć teren. Można przyjść, nie trzeba przychodzić ze swoimi złotówkami, można przyjść, przynieść dziesięć złotych, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, dowolną kwotę. My w jednym namiocie, w tym, w którym się wpłaca na cel charytatywny, dajemy dowód wpłaty, pokwitowanie, że ktoś taką kwotę wpłacił i przejdzie do, ta osoba do drugiego namiotu i w tym drugim namiocie osoba y, wyznaczona z banku z tą osobą podejdzie i tyle, ile wpłacił, tyle będzie mógł też tych złotówek ułożyć na stadionie, czyli ma realny wkład raz, że w akcję charytatywną, a dwa w ustanowienie, w próbę ustanowienia, mam nadzieję, że ustanowimy, rekordu Polski w układaniu monet. Instytucje, te, które nas wesprą, różnego rodzaju organizacje dostaną też okolicznościowe dyplomy z podziękowaniem.
Zapraszamy też w szczególności szkoły, bo to dla młodzieży między innymi też robimy, żeby zobaczyli, że razem możemy więcej. Szkoły, dzieci nie jest tak, że indywidualnie dzieci wpłacają, tylko wpłacają jako klasa czy jako szkoła, a wszystkie dzieci, które przyjadą w tym dniu, będą uczestniczyły w tym rekordzie, więc każdy tą od nas, bo my też swoje pieniądze dołożymy jako bank, od nas tą złotówkę będzie mógł jedną, dwie czy, czy nawet więcej yy, położyć yy, na stadionie, na tym krawężniku, bo, bo, bo na nim układamy yy, ten, ten kilometr, bo to jest minimum, yy, ale uważam, że chcemy zrobić dużo więcej, tak żeby ten rekord był raz, że duży, a dwa, żeby bardzo dużo środków też zebrać dla tych osób potrzebujących, dla których zbieramy. Myślę, że to jest taka nasza wspólna inicjatywa i pokazanie, że razem lokalnie nawzajem się wspieramy, że z małych miejscowości można być w niedużej miejscowości, bo Lututów nie jest dużą miejscowością, a można też wspólnie razem, jak się wszyscy razem zbierzemy, ustanowić rekord Polski. Z tego co wiem, próby pobicia takiego rekordu były, były nieudane. Nasza, mam nadzieję, z Państwa pomocą, do czego serdecznie Państwa zapraszam, będzie próbą udaną, że otrzymamy certyfikat, ponieważ mamy też ogólnopolskiego sędziego zaproszonego, więc on to wszystko pod koniec zmierzy. Jeśli uzna, że ułożyliśmy ten kilometr, a celujemy w trochę więcej, to dostaniemy certyfikat i to zostanie oficjalnie do Biura Rekordów Polski wpisane. Niech następni też próbują, jeśli to będzie cel taki jak nasz, to mam nadzieję, że to pociągnie inne banki spółdzielcze również do tego. Niech nas biją w rekordzie, byleby te środki spływały dla osób potrzebujących, bylebyśmy mogli tutaj też oprócz rekordów komuś pomóc. A na koniec akcji, na godzinę dwunastą trzydzieści, wszystkie osoby też chętne, które będą chciały w tym uczestniczyć, zapraszamy, bo na płycie stadionu utworzymy żywy napis z osób, z ludzi, R B S pomaga i każdy w tym napisie będzie mógł swoją cząstkę zaistnieć. Zrobimy takie duże zdjęcie z drona i wyślemy w Polskę, w świat. Niech też inne organizacje, inne banki, instytucje widzą, że można tutaj lokalnie też zrobić bardzo wiele, że nie trzeba być bardzo wielką firmą, potentatem, żeby pomagać. Więc serdecznie Państwa zapraszam. Niezmiennie od tego, jaka będzie pogoda, nasze serca są gorące, nasze serca są otwarte na to, żeby pomagać innym, żebyśmy ten rekord ustanowili. Liczymy na bardzo dużą frekwencję, na zaangażowanie. Pamiętajmy też o tym, że dobro wraca i każda złotówka, tym bardziej, że każda tutaj zainwestowana złotówka być może będzie podwojona, potrojona, bo, bo bank też swoje dołoży, więc cel jest bardzo szczytny, rodziny są potrzebujące, a jeszcze przy tym każdy z nas kiedyś po latach, czy to dotyczy małych dzieci, czy, czy młodzieży, czy, czy osób starszych, powie, że brał udział w próbie ustanowienia rekordu, więc myślę, że to jest takie wydarzenie w te chłodne październikowe dni, bo teraz jest chłodno, które nas mocno zelektryzuje i rozgrzeje. Serdecznie Państwa zapraszam. Jeszcze raz przypominam, Lututów, dwudziestego października od godziny dziesiątej do godziny dwunastej trzydzieści, Stadion Miejski. Zbieramy środki dla trzech potrzebujących rodzin i przy okazji ustanawiamy rekord Polski w układaniu monet jednozłotowych. Kilometr złotych serc, taka jest nazwa naszego, tutaj naszej inicjatywy. To jest, myślę, że to też odzwierciedla to, co chcemy zrobić. Serdecznie zapraszamy, widzimy się z Państwem w Lututowie dwudziestego października. Dziękuję Państwu bardzo.